Cześć, jestem Kamil z osiem A kropka P L. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak wybrać odpowiednie skarpety w góry. Tak jak wybór odpowiednich butów trekkingowych powinien być uzależniony od terenu, w którym będziemy się poruszać oraz od warunków, tak nasze skarpety powinny dobrze współpracować z takimi butami. Aby marsz stał się dla nas przyjemnością, musimy dobrać odpowiednio jedne do drugich. Dobra skarpeta powinna zbierać pot ze skóry i odprowadzić go na zewnątrz, aby tam mógł swobodnie odparować. Tę rolę świetnie spełniają skarpety wykonane z włókien syntetycznych oraz naturalnej wełny merino. Jednak nie każda wełna jest taka sama. Jeśli skarpety górskie, to tylko z wełny merino. Jej zdolności termiczne i odpra-, i odprowadzanie wilgoci nie mają sobie równych. Wełna jest miękka, doskonale więc amortyzuje wszystkie nasze kroki. Zimą grzeje, latem chłodzi, a wilgotna nadal zachowuje swoje ciepło, w przeciwieństwie do bawełny. Co ważniejsze, posiada właściwości antybakteryjne, co przekłada się na mniej uporczywy zapach po wielu godzinach marszu. Skarpety górskie posiadają strefy różniące się między sobą gęstością oraz grubością materiału. Materiał skarpet jest zwykle grubszy tam, gdzie nasze stopy uderzają o ziemię, to znaczy przy palcach oraz przy pięcie. Wokół śródstopia znajduje się elastyczna część, dobrze opinająca stopę. Na łydce oraz przedniej części materiał jest cieńszy, przez co wilgoć jest w stanie szybciej odparować. Wybierając skarpety górskie, zwróćcie uwagę na szwy. Nie powinny obcierać. Szczególnie dotyczy to szwu umiejscowionego z przodu, tuż przy palcach. Tak jak nie ma butów do wszystkiego, nie ma też uniwersalnych skarpet. Różnią się one przeznaczeniem, a więc składem i grubością materiału. Jakie skarpety więc wybrać? Zacznijmy od biegów górskich. Tutaj najlepiej sprawdzą się cienkie skarpety z tkanin syntetycznych. Szczególnie polecam te zawierające włókno Coolmax. Dzięki swojej kanalikowej budowie są w stanie w ekspresowym tempie odprowadzić pot ze skóry, pozostawiając ją suchą. Ich uzupełnieniem będą skarpety zawierające oprócz włókien Coolmax także naturalną wełnę merino. Taka mieszanka jest nam w stanie zapewnić doskonałą amortyzację podczas biegów górskich. Od skarpet do trekkingu wymagamy dobrej amortyzacji, wytrzymałości oraz tego, że ochronią nas przed obtarciami podczas wielogodzinnych wędrówek. Wiosenna oraz letnia odmiana powinna zawierać także dodatek włókien Coolmax, które regulują nam temperaturę wokół stopy. Przykładowym rozwiązaniem będą skarpety reprezentujące rodzinę Bridgedale Hike. Skarpety na chłodniejsze pory roku oraz dedykowane górom wysokim powinny być grube i bardzo ciepłe. Dobrym przykładem są Bridgedale z rodziny Explorer, na przykład Bridgedale Explorer Heavy Merino. Są to jeden z najcieplejszych skarpet w ofercie tej firmy. Ich przeznaczeniem są temperatury ujemne i to te znacznie poniżej zera. Świetnie sprawdzą się w warunkach ekstremalnych. Najlepiej używać ich w połączeniu z linerami, czyli cienkimi skarpetami dobrze przylegającymi do stopy.
Taki zestaw doskonale posłuży podczas zimowych wyjść w Tatry oraz przy zdobywaniu alpejskich szczytów zimą, nawet przy minus dwudziestu stopniach. Bridgedale Explorer w połączeniu z inną grubą skarpetą świetnie sprawdzi się podczas zdobywania najwyższych szczytów. Wybór rozmiaru jest bezpieczny, gdyż większość modeli jest produkowana w przedziałach co trzy numery. Na koniec przedstawię Wam kilka rozwiązań przedłużających życie skarpetom. Po pierwsze, wełniane skarpety zawsze warto prać na lewej stronie w temperaturze do czterdziestu stopni. Po drugie, nie należy używać żadnych środków zmiękczających, jedynie łagodne środki do prania. Po trzecie, wilgotne skarpety najlepiej suszyć w przewiewnym miejscu lub we wnętrzu ciepłego śpiwora. Mam nadzieję, że informacje udzielone przeze mnie będą Wam pomocne przy wyborze odpowiednich skarpet górskich. Do zobaczenia w sklepie lub na szlaku. Pozdrawiam.